Powodem odmowy wyznaczenia miejsca składowania na konserwy mięsne ze Szwecji była brak terminu przydatności do spożycia i data produkcji tychże konserw. Data wskazywała produkcji na to, że mogły pochodzić one od zwierząt, które już mogły zachorować na BSE, natomiast wtedy nie obowiązywało jeszcze badanie w kierunku BSE. A w momencie, kiedy usiłowano je wprowadzić do Polski, było już obowiązkowe badanie bydła mięsa wołowego w kierunku BSE. I dlatego uznałem, że jest to mięso, które może zagrażać, a w związku z tym, mogąc zagrażać i nie mogąc być zbadane w sposób wykluczający to zagrożenie, uznałem, że stanowi materiał na tyle niebezpieczny, że nie może on być wprowadzony do spożycia przez człowieka. Konsument końcowy, wojsko, nie może być dalszym dystrybutorem żywności, bo z przeznaczenia tego produktu wynikało, że on jest tylko do tych rezerw. Jeżeli wycofywano to z obrotu, myślę, że nie bez powodu i nie tylko były to przyczyny ekonomiczne. Myślę, że ci, którzy wycofywali ten produkt z obrotu, spostrzegli również to zagrożenie, które ja wziąłem pod uwagę przy niedopuszczeniu ich do obrotu w Polsce.